50% to będzie koleś o 70%? Nie. Akurat tego nie ukrywamy. I od zawsze Franek tylko 30% ode mnie bierze. Tego nigdy nie ukrywaliśmy.
Nie chciałeś ze mną umowy podpisać.
No. Nie chciałem umowy odpisać i 30% mi się wydaje, że to jest maks, co mógłbym dać.
Azdus się na mnie wybił i mnie obraża.
No więc moim zdaniem to jest dobry deal. Stary, ja z walki na Fame dostałem 1 000 000 złotych i musiałem oddać Frankowi 300 tysięcy. 30%. To jest pojebane, stary. Naprawdę, takie pieniądze. No ale no co no, no jednak wiesz no. No czemu nie? Niech Franek też zarabia. Na tym, że mnie wybił. Co jak wuj, to jest dla ciebie śmieszne, że 30% muszę oddawać?
Azdus nawet mi nigdy złotówki nie pożyczył.
No to jest normalne. Co jest aż lubię kurczaka z ryżem? Jem krewety. Ale szczerze bez smaku są. Na razie najlepsze krewety, co tu jadłem, to były te dzisiaj, nie, wczoraj w tym Loro Park. One dobre były. Smakowały jak krewetka. Nie pokażę ci swojego giganta śmierdziela bydlaka pterodaktyla. Franek, czy ty gadałeś o moim fiucie, jak ja byłem w kiblu?
Nie, bo ty mnie tylko traktujesz jako trampolinę.
Taka prawda. Taka prawda, widzowie.
Jestem traktowany jako Dela Trampolina.
To jest prawda.
Tacy są właśnie wszyscy ludzie.
To są wszyscy ludzie dookoła.
Tak to właśnie.
Bóg nie istnieje, Franek.
Istnieje, akurat Bóg to istnieje, od Boga to się odpierdol.
<laughs> Tylko są ludzie, co chcą się wykorzystać.
Where jedzenie, where jedzenie, where jedzenie.
Past memory.
Nie powiem do kogoś czegoś po hiszpańsku, bo ja znam to słowo na P.
Czyli?
Puta.
Co znaczy puta madre?
Kurwa mać.
<laughs> No to normalne chyba. Dam ci vipa Niemczyk, tak. <clears throat> Więcej żalu. Ej, ej, było coś takiego. Więcej żalu! Więcej żalu! Ja widziałem, ale to raz w życiu widziałem, nie wiem z czego to było. To było z przeróbką jakiegoś dubiela albo czegoś takiego. Więcej żalu. No słabe te krewetki. Kubik, nie bądź zły.
Ja nie mam przyjaciół.
Ej, ale serio, masz osobę, którą byś nazwał przyjacielem, czy nie?
Kurwa, głodny jestem.
Jakiegoś
Zamierzam zjeść, bo zaraz zemdleję, jak nie.
kolegę Janka z liceum. Możesz go nazwać przyjacielem, czy nie? Czy już jesteś tak spieszony do ludzi, że uważasz, że nigdy byś nie miał przyjaciela?
Wiem, jacy są ludzie po przeżyciach pewnych.
Mi się wydaje, że ja mam tylko dwóch przyjaciół w życiu. Może mógłbym mieć trzeciego, ale no tak jeszcze nie wiadomo, za wcześnie jest.
Nie opłacało się brać tych krewetek za 40 zł. Ni chuja. Czytasz, czytam. Weź temu lepca przyłu, pierdol, ciekawy jak.